Hej, Ninjago jest tak rozbudowanym serialem, że dla nowych widzów połapanie się w jego chronologii może stanowić dość spory problem. Dlatego w dzisiejszym odcinku przedstawię wam wszystkie kanoniczne seriale, odcinki specjalne, książki i tym podobne, oczywiście w chronologicznej kolejności. Wszystkie potrzebne linki zostawię w przypiętym komentarzu, w tym link do dokumentu, który jest takim streszczeniem całego tego filmu, a teraz zapraszam już do oglądania. A więc wszystko powinniśmy rozpocząć od obejrzenia sezonu pilotażowego, składającego się z zaledwie czterech krótkich odcinków, które wprowadzają nas do tego rozbudowanego świata i przedstawiają głównych bohaterów. Następnie specjalna seria minifilmów z dwa tysiące jedenastego roku, na którą składa się sześć odcinków, które w zabawny sposób prezentują nową codzienność naszych ninja. Niemniej jednak jeśli pominiecie te minifilmy, to nic się nie stanie, ale ja serdecznie polecam. Następnie przechodzimy już do tych właściwych sezonów. Sezon pierwszy, Rok Węży, składający się z trzynastu solidnych odcinków. Po latach nadal uważam, że jest to jeden z najlepszych sezonów pod względem opowiedzianej w nim historii. Później sezon drugi, Dziedzictwo Zielonego Ninja, który w pewnym sensie zamyka historię rozpoczętą w odcinkach pilotażowych. I tutaj mamy krótką przerwę, bo sezon trzeci, Reaktywacja, fabularnie dzieje się jakiś czas po sezonie drugim. Następuje tu bardzo mocny rozwój technologiczny miasta Ninjago. Tuż po nim zabieramy się za oglądanie sezonu czwartego Turniej Żywiołów, który do dziś pozostaje jednym z moich ulubionych sezonów wszechczasów. Potem sezon piąty, Opętanie, w którym poznajemy ultra ciekawego złoczyńcę, jakim jest Moro. Kocham gościa. No i teraz zaczynają się schody. Skupcie się, bo od tego momentu w główną historię przedstawioną w serialu twórcy zaczęli wplatać też książki i inne media. Po sezonie piątym powinniśmy obejrzeć spektakl Kraina Cieni, który przybliża historię Klausa. Całość można znaleźć na YouTube. Teraz czas na sezon szósty, Podniebni Piraci. Bardzo zwariowany i wśród fanów bardzo szanowany sezon. Tuż po nim należy przeczytać całą trylogię komiksów pod tytułem Mroczna Wyspa. Istnieją trzy części i jest dość spory problem z ich skompletowaniem, trzeba szukać na O L X albo na Vinted. Niemniej jednak komiksy opowiadają o losach Klausa, piratów i Armii Cienia. Następnie odcinek specjalny Święto Umarłych, to trwający niecałą godzinę odcinek, który wypełnia czas pomiędzy sezonem szóstym a siódmym, skupiając się przede wszystkim na Kolu. Zanim zabierzemy się za dalsze oglądanie, konieczne jest przeczytanie książki Zemsta Pythora, która opowiada o losach właśnie tego wężona. Do dziś jest to jedyna kanoniczna rzecz, z jaką ja się jeszcze osobiście nie zapoznałem, ale książka już do mnie jedzie. Po czytaniu znów zabieramy się za oglądanie. Sezon siódmy Władcy Czasu, który dość mocno grzebie w przeszłości. W międzyczasie w trakcie oglądania tego sezonu warto zapoznać się z odcinkami specjalnymi pod tytułem Operacja Heavy Metal, które na YouTubie są dostępne tylko po angielsku. A także odcinek Samurai X Rising, to jest taki jednominutowy filmik na temat właśnie Samuraja X. Po tym wszystkim warto obejrzeć specjalny odcinek z serii Ninjago Nowe Oblicze pod tytułem Złota Godzina, który ponownie można znaleźć na YouTubie, a następnie zabrać się za przeczytanie księgi Spinjitzu, która to zawiera notatki mistrza Wu z wszystkich poprzednich przygód i ta księga bardzo ładnie zamyka nam historię z sezonu siódmego i pozwoli zabrać się nam za kolejne sezony. No bo teraz lecimy grubo z oglądaniem. Sezon ósmy Synowie Garmadona, który rozpoczyna tak zwaną trylogię Oni i w trakcie tej trylogii warto sobie czytać książkę Garmadon rządzi, która pozwala nam spojrzeć na osobiste zapiski księżniczki Harumi. Potem sezon dziewiąty, Obława, który bezpośrednio kontynuuje uprzednio rozpoczętą historię. Następnie opowieści z klasztoru Spinjitzu, czyli krótka seria odcinków specjalnych, także dostępna na YouTubie. W tym momencie możemy przeczytać krótką opowieść internetową Bursztynowa Spirala, która dostępna była na stronie LEGO, a teraz znaleźć można ją na Wikipedii Ninjago. Skupia się ona na Skylor. No i żeby zakończyć oglądanie serialu Ninjago Mistrzowie Spinjitzu, zabieramy się za sezon dziesiąty, Marsz Oni. Bardzo krótki, bo składający się z zaledwie czterech odcinków. Teraz możemy na chwilę odejść od telewizorów i przeczytać komiks pod tytułem Garmadon, który opowiada historię tej właśnie postaci po sezonie dziesiątym. Komiksy od tego roku dostępne są w Polsce, na przykład w Empiku. Tuż po tym powinniśmy obejrzeć sezon jedenasty, Sekrety Zakazanego Spinjitzu, który przez wielu jest uważany za najgorszy sezon Ninjago, ale to dzisiaj pozostawię do waszej prywatnej opinii. Potem sezon dwunasty, Wspaniałe Imperium i w jego trakcie możemy oglądać także serię krótkich, specjalnych odcinków Prime Empire Shorts, które są dostępne na YouTubie z polskim dubbingiem. Następnie zabieramy się za oglądanie sezonu trzynastego, Mistrz Góry, który bardzo mocno skupia się na Czarnym Ninja i w trakcie tego sezonu warto przeczytać także komiks Matka Ziemia, który pojawił się w jedenastym wydaniu magazynu LEGO Ninjago na dwa tysiące dwudziesty rok z minifigurką Richiego. I teraz posiadając te wszystkie informacje z tych wszystkich trzynastu sezonów i odcinków specjalnych, możemy zabrać się za przeczytanie czterech książek z serii Spinjitzu Brothers. Opowiadają one o młodości mistrza Wu i Garmadona. Można pomyśleć w pierwszej chwili, że powinniśmy to przeczytać jeszcze przed odcinkami pilotażowymi, jednak nic bardziej mylnego. Żeby zrozumieć pewne poruszone tam tematy, warto jednak najpierw obejrzeć te trzynaście sezonów. Następnie mamy Wyspę, czy to sezon czternasty, czy to odcinki specjalne, no ta kłótnia pomiędzy fanami trwa od dawna, niemniej jednak to aktualnie nie ma znaczenia. Tuż po Wyspie zabieramy się za obejrzenie Cnót Spinjitzu, czyli ponownie krótkiej serii odcinków specjalnych. Potem następny sezon, czyli Sekret Głębin, który jest naprawdę gratką dla fanów Nii. W jego trakcie możemy zabrać się za czytanie Księgi Żywiołów, takiej pięknej, złotej i cholernie drogiej książki. Nie mam pojęcia skąd te ceny, ale ta książka skupia się na opisie wszelkich mocy żywiołów. No i na koniec całego serialu Ninjago, jakim zajmowaliśmy się do tej pory, Skrystalizowani. Wielki finał dotychczasowej historii, który zamyka to Ninjago taką klamerką, taką ładną, wielką klamerką, że aż to szok. Zróbmy sobie teraz małą przerwę od oglądania i przeczytajmy książkę W poszukiwaniu utraconych mocy, która wypełnia lukę fabularną pomiędzy zakończeniem Ninjago a rozpoczęciem Powstania Smoków. No i po przeczytaniu tej książki możemy zabrać się właśnie za oglądanie pierwszego sezonu Powstania Smoków. To zupełnie nowy serial z wieloma nowymi bohaterami. W trakcie trwania pierwszego sezonu warto przeczytać też książkę Opowieści z Krainy Fuzji oraz Nowe Historie. Te dwie książki poszerzają nasz pogląd na ten nowy świat. Po tym wszystkim konieczne jest obejrzenie krótkiej serii odcinków specjalnych pod tytułem Mechy Żywiołów, a potem zabierać możemy się za drugi sezon Powstania Smoków. I jak na razie to wszystko. Zaglądnijcie do przypiętego komentarza pod tym filmem, bo tam zostawiłem dla Was kilka linków, które z pewnością pomogą Wam przyswoić sobie te wszystkie rzeczy. Jest tam też link do dokumentu, w którym spisałem po prostu to wszystko, o czym dzisiaj mówiłem, w punktach, więc to też z pewnością Wam się przyda. To już wszystko na dziś. Zachęcam Was do dyskusji w komentarzach i dziękuję serdecznie za uwagę. Do zobaczenia.